It all starts with a dead girl.
Czuliście kiedyś, że ciągle wam ktoś towarzyszy? Wasza dusza, alter ego, wewnętrzny demon, z którym musicie sobie radzić i trzymać go w ryzach, by nie przejął nad wami kontroli? A co jeśli powiem wam, że są osoby, które nad swoim drugim ja mają częściową bądź pełną kontrolę? Jedną z nich jest Marianna, dziewczyna ta może przenosić swoją świadomość między tymi wymiarami. Może tym samym pomagać zabłąkanym duszom w przejściu na inny świat. A oto jej niezwykła historia.
Voices, voices deep inside me keep
I- I'm sadness.
Marianne.
calling, they're calling.
So,
Voices, voices deep within me,
tell me, what happened?
Uh, I, I remember.
they tease me. Why can't I break?
People stopped coming.
Witajcie! Z racji, że gra ta miała swoją premierę dość niedawno, a ja z biegiem okoliczności dołączyłem do grona zielonych, nie mogłem jej wręcz pominąć, dlatego zapraszam na kilka słów na jej temat. Medium to gra polskiego studia Bloober Team, wydana ekskluzywnie na konsolę Xbox Series X S oraz P C z systemem Windows. Hypowana jako polski Silent Hill oraz swoją nietypową mechaniką szybkiego przenoszenia się między dwoma światami, które ponoć byłoby niemożliwe na poprzedniej generacji. Ale to, czy ma ona do zaoferowania coś poza ciekawą technologią, postaramy się zaraz omówić. Gra toczy się w naszym polskim Krakowie. Opowiada ona historię Marianny, młodej dziewczyny, która od kiedy tylko pamięta różni się od innych i która dzięki swym niezwykłym umiejętnościom jest w stanie przerzucać swoją świadomość do swego rodzaju świata przejściowego, w którym znajdują się dusze, które nie przedostały się jeszcze na tamten świat. A nasza bohaterka jest w stanie im w tym pomagać. Pewnego, bardzo ponurego dnia dostaje ona tajemniczy telefon od jakiegoś mężczyzny, który rzekomo wie o jej nadzwyczajnych zdolnościach i twierdzi, że tylko ona może mu pomóc, udając się czym prędzej, by go odnaleźć do opuszczonego ośrodka wypoczynkowego Niwa. Wiadomość ta dla Marianny jest na tyle nietypowa, że decyduje się tam udać i zbadać, cóż za nietypowe tajemnice skrywa ten ośrodek. A ma on, jak to w tego typu historiach oczywiście, znacznie większe znaczenie niż nam się kiedykolwiek mogło wydawać. Fabuła to najmocniejszy element tej produkcji, więc postaram się już unikać większych spoilerów. Utrzymuję w zaciekawieniu przez całą grę, regularnie dowiadujemy się coraz ciekawszych wątków, łącząc powoli wszystko w jedną nadzwyczaj spójną całość. A zakończenie, choć może nie na jakimś nietypowym poziomie, wzbudza niezłe emocje i według mnie niemalże zapewnia, że powstanie kontynuacja. Zaś sama gra to połączenie przygodówki z podobno survival horrorem, choć zapewniam was, że strach to ostatnia rzecz, jakiej w tej grze doświadczycie.
Mimo to udaje się jej utrzymać dość przyjemny, mroczno niepokojący klimat przez większość rozgrywki. No właśnie, rozgrywka. Medium stara się być czymś wyjątkowym dzięki swojej funkcji gry w dwóch równoległych światach. No właśnie stara się, jednak łamigłówki czy momenty, w których jesteśmy zmuszeni do tych etapów, są wręcz czasami zbyt łatwe i większość polega na uruchomieniu czegoś w jednym świecie, by zmienić coś w drugim. A sama gra, szczególnie w drugiej połowie, zaczyna się przechodzić sama, a my podążamy od kropki do kropki. Dosłownie, bo elementy interaktywne oznaczają się nam na ekranie białymi kropkami, byśmy ich przypadkiem nie przeoczyli. Jednak, mimo że bywają one zdecydowanie zbyt łatwe, to są bardzo przyjemne i rozwiązywanie ich jest dość satysfakcjonujące oraz logiczne, z czego może wynika ich łatwość. Z dala od abstrakcyjnych rozwiązań rodem z Resident Evil. Wszystko okraszone jest naprawdę świetnym audio. Prócz całkiem poprawnie wykonanych dialogów, ambienty oraz muzyka stworzone przy pomocy weterana serii o Cichym Wzgórzu Okiry Yamaoki wprowadzają znaczną część niepokoju oraz klimatu towarzyszącego podczas gry. Szczególnie motyw z końca, przy którym pokonujemy ostatni spacer, wywołał u mnie wręcz ciary na plecach i jak z oczywistych względów nie mogę wam go tu zbytnio zaprezentować, to zachęcam was do posłuchania sobie tych kawałków na YouTube. Tego samego nie do końca jestem w stanie powiedzieć o stronie wizualnej gry. Niestety, z każdej strony rzuca się w oczy, że nie była to gra z budżetem największych bestsellerów oraz poświęcenie, na jakie musieli się godzić twórcy, by zachować swoją funkcję gry w dwóch światach, również daje się we znaki. Technologia, która swoją drogą robi na początku wrażenie, jednak z czasem zaczynamy ją traktować jako element rozgrywki i zastanawia mnie, czy pamięciożerny sposób, w jaki jest to osiągane, był wart świeczki. Ale zacznijmy od plusów. Otóż design tamtego świata i monstrów jest niesamowity. Dosłownie każda lokacja wygląda jak obraz Beksińskiego. I mogę tylko pogratulować artystom i grafikom, którzy spędzili swój czas na ich tworzeniu. Z tym, że musiałbym od razu dać też po łapach za naprawdę średni i woskowy wygląd postaci ludzkich, w tym głównej bohaterki. Wszystko pogarszają naprawdę słabe animacje i drętwa mimika twarzy niczym po paraliżu połączonym z botoksem. Kuleje również wydajność, która potrafi szwankować podczas bardziej ambitnych scen nawet na potężnych pecetach, co jest winą oczywiście utrzymania w pamięci dwóch wersji danej lokacji. Wspomnieć również muszę o jeszcze jednym nieprzyjemnym aspekcie, to znaczy o czymś, o czym wspominał również Archon z Arni U. Otóż gra toczy się w Polsce, stara się ona utrzymać jak najbardziej swojski klimat, wciskając jednak między wiersze dziwne anglojęzyczne elementy, non-stop trafiamy na dziwne miksy plakatów w języku polskim i znaków w języku angielskim. Widokówki, które z jednej strony są po polsku, a z drugiej pisane niby przez Polaka, jednak po angielsku. Taki brak spójności naprawdę miesza i wprowadza nieprzyjemny efekt.
Ale podsumowując, Medium to świetna przygoda w ślicznie zaprojektowanym świecie. Sprowadzana na ziemię brakiem szlifu i spójności w oczekiwanym od produkcji tak hucznie zapowiadanej. Jednak jest to gra warta swoich pieniędzy, a w Game Passie jest to pozycja wręcz must have. Ta gra to nieoszlifowany diament, coś pięknego w niezbyt pociągającej formie. Mam nadzieję, że w ewentualnym sequelu rozwiążą większość, jeśli nie wszystkie z bolączek tego tytułu, tworząc tym samym jedną z lepszych polskich produkcji. Na ten moment mamy jednak do czynienia z grą ogólnie rzecz biorąc niezłą. No więc ode mnie to już wszystko. Zapraszam was do reszty moich materiałów i ja tymczasem uciekam. Na razie!